Witam was w kolejnym odcinku, tym razem z moją nową facjatą, z moim nowym obliczem, co prawda pod ubraniami, ale co ja na to poradzę. Nie rozpowszechniam mojej gęby publicznie, przepraszam. Może kiedyś to nastąpi, ale nie wiem. Przejdźmy do rzeczy, bo już paruję tam w środku. Dzisiaj będę nagrywał z Soda Drinker Pro. Nie wiem, czy słyszeliście o tej grze, ale jak nie, to musicie to usłyszeć. No więc, zaczynamy. Level pierwszy.
I'm so happy to have this soda right now.
<coughs> Grafika. Jezu. Ta grafika. Aż mi czapka z głowy spadła. Jezu, kochany.
I wish that I could eat soda.
Spójrzcie, że to moja karta graficzna obsługuje. To jest aż przecież niemożliwe, że na takich parametrach gra mi jeszcze ża- bez żadnych lagów.
With the soda in my hand, I love it.
O Jezu. To słońce, to niebo, ta plaża biała, aż słoń, aż w oczy razi.
I wish that I could eat soda.
Dobrze, że mam okulary przeciwsłoneczne mojej mamy.
Sodas to go.
Ale dobrze, że mi zaparowało okulary, jeju.
Another day, another soda.
Muszę się streszczać, bo zaraz mi się komputer wyłączy. Takie jest przeciążenie. Moja karta graficzna już ma z, z dziewięćdziesiąt stopni temperatury.
Mmm, it's just awesome.
Te skały, czy co to jest?
Awesome.
Spójrzcie, cóż za realizm.
I get a million sodas.
Nie wszystko. To jeszcze nie wszystko. Spójrzcie na to siorbanie. O, ale to jest realistyczne. Ta soda. O Jezu, ale to jest wszystko realistyczne. O. Ta latarnia morska. Tak to realistycznie wygląda, te drzwi przekrzywione.
Wonder if there's a way to get a million sodas.
O. Udało mi się przejść na kolejny poziom, tym razem The Park. Park. Ta muzyka. Jak z horroru, czuję się, jakbym w Slendermana grał. Piciem. Ale to już nieważne.
Soda? All right.
Nie wiem, czy słyszycie, ale naprawdę dobry metal. I to siorbanie. Uff. No dobra, wypijmy to wszystko. Już mi się pić zaczyna chcieć. Jak słyszę to siorbanie tej sody.
Trochę, no. No wypij to, no.
I wish that I could.
No czy się uda? Jest. Jest. Kolejny poziom. Spójrzcie, jak to realistycznie. Nie wiem, co to jest, ale to jest naprawdę coś realistycznego.
I wonder if there's a way to get a million sodas.
Patrzcie, to duże picie.
Bonus soda.
O, i ten głos realistyczny. To echo, aż muszę się napić.
Another day, another soda. I had this good soda.
O.
Bonus soda.
I ten głos.
Bonus soda.
Płynny soda, czy co tam on mówi.
My weird, weird.
To, to nie wiem, czy to nie jest czasem krowa.
I'm so happy to have this soda right now.
Chyba inspirację z Minecrafta oni wzięli, bo takie kwadratowe wszystko. Następny poziom. Ło, w kosmosie. To jest słońce.
Only,
A to ziemia tam jest.
only infinity more sodas to go.
Ale chwila, jak tam się dostać?
More sodas to go. Only
Mam nadzieję, że mój komputer się nie przegrzał i się nie zbugował.
infinity more sodas to go. In space.
Komputerze spokojnie, przecież to, to musi ci się udać. O Jezu.
It's good soda. My hand, and I love it.
O Jezu.
I'm walking around with the soda in my hand.
No dobra, to by było na tyle. No więc trzymajcie się, cześć, ale jeszcze chciałem dać wam małą niespodziankę. A mianowicie chciałbym przedstawić wam moją twarz. Postanowiłem, że wreszcie to zrobię po tylu miesiącach nagrywania. No więc zacznę. Nie wiem, jak ja się odważyłem to zrobić. Cześć!